W gry osadzone w uniwersum Warhammera 40 000 gram od końca lat 90., konkretnie od pierwszego Chaosgate, tego lepszego. Były strategie takie jak Final Liberation czy Rites of War, były gry akcji np. Nieudany Fire Warrior i udane dwie części Space Marine. Taktyczne, zwłaszcza Space Hulk w kilku wydaniach oraz niezwykle udany i popularny RTS Dawn of War. Ale nie było przedstawiciela mojego ulubionego gatunku gier wideo, nie było RPG. Aż do końcówki 2023 roku, kiedy to wyszedł Rogue Trader. A żeby jeszcze bardziej Micha mi się cieszyła, półtora roku później dobrzy ludzie z Owlcat Games zapowiedzieli Dark Heresy. Cześć, z tej strony Darek. W tym materiale podzielę się z Wami tym, co już wiemy, moimi oczekiwaniami i życzeniami co do nowej produkcji studia Owlcat Games. Zaprezentowany w trakcie wydarzenia Warhammer Schools trailer Dark Heresy oraz strona gry zdradzają kilka istotnych informacji. Wiemy, że wcielamy się w Inkwizytora, a raczej niskie rangi, co oznacza służbę znacznie wyżej postawionemu patronowi, temu wyglądającemu w trailerze jak Baltazar Gelt. No dobra, to pewnie Lord Inkwizytor Anton Zerbe, który przewodzi tyrantyjskiej koterii, w oryginale znanej jako Tyrant in Cabal. Nie wiem, jak to inaczej przetłumaczyć. Widzieliśmy też wroga, a raczej jednego z wielu, czyli kosmicznego Marine ze zdradzieckiego Legionu Night Lords. Znamy miejsce akcji, sektor Calixis. To może dawać nadzieję na Dark Mechanicum i niezwykle interesujących Xenos, w tym Krutów i ich sprzymierzeńców. Ponownie otrzymamy bogatą historię osadzoną w uniwersum i akurat wierzę w to zapewnienie, znając poprzednie produkcje studia. Spodziewam się trudnych i znaczących decyzji, również takich kwestionujących moralność naszej postaci. Jako inkwizytor będziemy prowadzić śledztwa, przesłuchiwać podejrzanych. Ciekawe, czy również tymi niezbyt humanitarnymi metodami. Mam nadzieję, że tak, bo okrucieństwo, przemoc, często przerysowana, to ważne elementy tego uniwersum. Oczywiście to Warhammer 40 000, więc nie może zabraknąć mroku, tym razem w postaci kosmicznej anomalii znanej jako Tyrant Star lub Hereticus Tenebrae, a która oczywiście zagraża sektorowi, a być może nawet całemu Imperium Człowieka. <clears throat> Walka będzie turowa, w rzucie izometrycznym, to już znamy z poprzednich produkcji studia. Nowością w stosunku do Rogue Trader będzie system indywidualnego morale, choć zastanawiam się, czy nie będzie to inaczej nazwane mechanika momentum. Poznaliśmy też naszych towarzyszy. Oczywiście zakładam, że jak w poprzednich produkcjach studio ma w zanadrzu kilkoro innych, których ujawni później lub odnajdziemy ich dopiero w grze. Ci znani to Epione Spes. Z opisu wynika, że będzie to nasza drużynowa medyczka, inteligentna, o zimnym, analitycznym umyśle, jedna z najlepszych w koterii. John Rambo, dla niepoznaki nazwany High Devils. Pochodzący z Catachan żołnierz Astra Militarum, specjalista od walki w różnych warunkach, doświadczony weteran. Wychowanie na planecie śmierci sprawia, że jest mistrzem przetrwania. Kog. Ogryn, duży, silny, niezbyt mądry. Rozkazy rozumie dzięki wszczepionemu implantowi, lojalny wobec dowódcy imperialnego credo. Mam podejrzenie, że może czasem służyć jako comic relief.
Rakti. Tropicielka należąca do rasy Kroot. Wyrzucona ze swojego plemienia za nieposłuszeństwo, w walce posługuje się karabinem, zapewne będzie pełnić rolę snajpera. Ciekawostką dotyczącą Krootów jest ich zdolność do ewolucji przez zjadanie materiału genetycznego innych gatunków. Ciekawi mnie, jak to będzie rozwiązane. I wreszcie Lartyr. Wybaczcie, że mówię po imieniu, ale nie mam pojęcia, jak wypowiadać jego nazwisko. Lartyr to eldarski korsarz i psionik, tak zwany poszukiwacz drogi, potrafiący wyznaczyć kurs w wymiarze znanym jako pajęczy trakt, odpowiednik imperialnego nawigatora. Oczywiście jako psionik jest znacznie potężniejszy od większości swoich ludzkich odpowiedników, co będziemy mogli wykorzystać w czasie walki. Wprawdzie o tym nie wspomniano, ale żadna współczesna gra CRPG nie może obejść się bez romansów, więc spodziewam się, że tu również taka opcja lub opcje się pojawią. Upatruję ich w Epion i Heimarze, choć może znajdzie się ktoś, kto będzie chciał się podzielić swoim materiałem genetycznym z Rakti. A poważnie, to zapewne będą pogłębione relacje z wieloma postaciami i questy dla naszych towarzyszy. I wszystko to dubbingowane. Co bym chciał zobaczyć w Dark Heresy? Przede wszystkim dobrze by było poczuć moc Inkwizycji, to, że jesteśmy panem życia i śmierci całych planet, że mamy do dyspozycji ogromną potęgę. I tak, wiem, co za dużo to niezdrowo, ale chcę zobaczyć wybory, które doprowadzą do wydarzeń na skalę planetarną. W drugiej edycji papierowego Dark Heresy jest system wsparcia. Pozwala on wezwać potężnego sojusznika na krótki czas. Jest to kosztowne, ale czasem może uratować życie. Raczej tego w grze nie zobaczymy ze względu na balans rozgrywki, ale pomarzyć można. Walka w kosmosie w Rogue Trader nie była przesadnie skomplikowana i na razie nie wiadomo, czy będzie obecna w Dark Heresy. Szczerze mówiąc, chciałbym, żeby się pojawiła, podobnie jak podróże przez Immaterium i związane z tym radosne wydarzenia. Na koniec, nie spodziewam się rewolucji, raczej ewolucji i mając w pamięci obie gry Pathfinder, myślę, że będzie to ewolucja w dobrym kierunku. Liczę na lepszą grafikę, klimatyczną muzykę i na podobnie imersyjne doświadczenie jak Rogue Trader. No i w sferze życzeń jest zrobiona przez Owlcat Games gra w uniwersum Warhammera Fantasy. Pozdrawiam, trzymajcie się.